Minecraft, tylko nie mogę dotknąć piasku. Zaczynamy. Nie, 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 nie. Spuszczam. Piasek jest zły. Proszę nie piasek, proszę nie, proszę nie piasek. Proszę nie piasek, proszę nie piasek. Jeżeli... Ale jak ja dotknę piasku, to po prostu wideo się kończy. Dobra. Czytywanie. Dobra. Jesteśmy na piasku, dobrze. No piasek jest. No tam piasek jest, o nie. Nie, nie mogę dotknąć piasku. Mogę ciebie... O nie! Uciekam. Uciekać. Uciekać. On mnie dalej goni, nie. On mnie dalej goni, dobra. Dobra. Piasek tu jest? Dobra, nie ma, nie ma, nie ma. Tam jest piasek. Aaaa! Dobra, przestał mnie gonić. Tu też jest piasek. A! A! No to nie jest piasek, dobra. O. Jakby co, to muszę też przetrwać jeden dzień. Bez dotykania piasku i bez przedmiotów. Jeżeli minie to jeden dzień, to wygrywam. Jeżeli dotknę piasku lub zginę, challenge po prostu się kończy i wideo się kończy po prostu.
Dobra. No tak, nie mogę surowców zbierać. Jakby co, to jedzenie mogę zbierać. Bo wtedy zginę. Ja szukam jakichś, nie wiem, villagerów lub coś, ja się szukam. Taką wioskę. Ale chyba nie ma. Ała, ała, dobra. Ja muszę poszukać jakichś villagerów po jedzenie. O, koń tam jest. Ale to nie jedzenie. Jakie niby mam przypalić jedzenie? Skoro nie mogę surowców zbierać. E? Okej, wydawało się, że tam było ten. Że tam było ten. Zrujnowany portal, ale to nie. I nie mogę się ukrywać w noc. Piasek! A to się nie liczyło, bo nie dotknąłem, dobra? Nie, no to jest zbyt dużo piasku jest.
Piach, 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 piach. Czy ja dotknąłem? Ja chyba tak z... Czekaj. Nie, chyba nie dotknąłem tego. Nie wiem. Weźcie w komentarzu. Ja nie wiem. Ja nie wiem. Ja kompletnie nie wiem, no. Ja kompletnie nie wiem. Dotknąłem. Nie!